Rolnicy, producenci kukurydzy, hodowcy bydła, przedstawiciele firm nasiennych oraz oferujących maszyny rolnicze wzięli udział w Krajowym Dniu Kukurydzy Garzyn dwa tysiące dwadzieścia trzy w gospodarstwie Drobnin należącym do Ośrodka Hodowli Zarodowej w Garzynie. Wydarzenie zgromadziło blisko pięciuset uczestników.
Znajdujemy się na polach Ośrodka Hodowli Zarodowej w Garzynie, w gospodarstwie Drobnin. Siejemy na naszych gospodarstwach około siedmiuset hektarów kukurydzy, z czego ponad połowę, blisko czterysta hektarów, przeznaczamy na kiszonkę.
Dni kukurydzy mają na celu przedstawienie rolnikom wszystkich rzeczy niezbędnych do produkcji kukurydzy. To jest głównie odmian, nowe odmiany to jest nasza perełka wokół, dbamy o te nowe odmiany, dbamy o to, żeby rolnikom przybliżyć ich możliwości i osiągnięcia. Oprócz tego oczywiście jest możliwość zapoznania się z szeroką ofertą środków produkcji, najszerzej rozumiane, więc przede wszystkim nowoczesnych maszyn, ale także nawozów, środków ochrony roślin, a także biostymulatorów potrzebnych uprawie kukurydzy. W Garzynie prezentowane są odmiany dwudziestu czterech firm hodowlano-nasiennych. Każda z tych firm prezentuje sześć odmian. Są to odmiany wcześniejsze, późniejsze, przeznaczone na ziarno, kiszonkę o takich czy innych parametrach przydatności rolniczej. Dla przykładu są odmiany bardziej odporne na, na suszę, są odmiany, które lepiej się sprawują w warunkach gleb zmiennych czy gleb o niższej jakości. Prezentowany tu jest na polach nowy środek firmy francuskiej, która rekomenduje go jako metodę uodpornienia kukurydzy na trudne warunki pogodowe, przede wszystkim suszę.
Oprócz prezentacji kolekcji odmian kukurydzy odbyły się również pokazy polowe maszyn rolniczych, które cieszyły się dużym zainteresowaniem uczestników. Zostały one zorganizowane przez magazyn Rolniczy Przegląd Techniczny.
Chciałbym bardzo serdecznie podziękować tym wszystkim, którzy przyczynili się do organizacji Dnia Kukurydzy w Garzynie, a więc przede wszystkim pracownikom Ośrodka Hodowli Zarodowej w Garzynie, firmie APRA, która tą stronę medialną i opracowała i, i przygotowała tutaj te, te wszystkie aspekty programu. No i oczywiście jak również pracownikom Polskiego Związku Producentów Kukurydzy. W szczególności zaś chcę podziękować rolnikom i życzyć im wysokich plonów, dobrych efektów produkcyjnych i zaprosić na kolejne Dni Kukurydzy, które będziemy organizować w następnym roku.
Dni Kukurydzy odbywają się w ramach unijnego programu Kukurydza ziarnem przyszłości, promującego uprawę europejskich odmian tej rośliny. Krajowy Dzień Kukurydzy Garzyn dwa tysiące dwadzieścia trzy został zorganizowany przez Polski Związek Producentów Kukurydzy, Ośrodek Hodowli Zarodowej Garzyn Spółka z o o oraz Agencję Promocji Rolnictwa i Agrobiznesu APRA Spółka z o o.